City Lights Nieruchomości Jawor, Aleksandra Kosek. Dzień dobry wszystkim. Do sprzedaży wspaniały dom jednorodzinny, parterowy z garażem, przepiękne tereny Pogórza Kaczawskiego, w pobliżu Park Krajobrazowy Chełmy. Dom o ciekawej bryle, ale także starannie dobranym rozkładzie pomieszczeń, podkreślający nowoczesny charakter wnętrza. Chodźmy i zobaczmy razem. Dom o powierzchni użytkowej sto metrów kwadratowych, trzy pokoje, oddzielna kuchnia, piękny, duży taras oraz ogród do zagospodarowania. Działka o powierzchni aż tysiąc osiemset metrów kwadratowych. Polecam i zapraszam do kontaktu.
Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù.